Cześć, witajcie widzowie. W dzisiejszym odcinku nagrywamy yy, na serwerze KoksCraft. No myślę, że większość z was go zna. Też nawet taki dosyć, dosyć popularny serwer. Yy, więc dzisiaj gramy oczywiście na KoksCrafcie. No nie mogło się obejść bez kolegi. Ponurek!
Siemka.
No właśnie. Yy, ja tutaj wam podgłośnię.
Jakbym trochę, jakbym, jakbym trochę źle mówił, sorki, ale mam obiad i przy okazji jem.
No, to myślę, że widzowie, chyba wam się nic nie stanie od tego, że kolega sobie je. A w ogóle jak ktoś je, to smacznego.
No tak.
Dzisiaj sobie gramy w Bedwarsy!
Życzę wam smacznego i miłego oglądania.
Woo! No.
Tak, y, I ogólnie to tak. E, e, mam pytanie, jeśli e, napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebyśmy dalej nagrywali na Hypix, e, żeby tutaj na KoksCrafcie, czy chcecie, nie wiem, na jakimś innym serwerze. Jak na innym serwerze, to napiszcie I P i, i, i nazwę, to sobie znajdziemy.
Wejdzie, wejdziemy i wytestujemy potem ten serwer, a potem wam nagramy odcinek, jak będziecie chcieli. Um, taki jednoodcinkowa, taka jednoodcinkowa przerwa od właśnie serii Survival Minecraft. Dzisiaj jeszcze wleci oczywiście ten, ten. Widzowie, bardzo was przepraszam, że tak długo nie wrzucałam odcinków, bo kilkanaście dni, półtora tygodnia nie wrzucałam nic.
No. To masz na swoją obronę.
No. E, jesteśmy pomarańczowi, widzę. Się złoci.
Ej, dobra, obuduj tylko, obuduj tylko wełnę w sumie i lecimy po prostu.
No.
Chodź, chodź, będziemy takimi mili.
Oczywiście błękitni już pewnie się do nas będą budować, chociaż nie wiem, nie jestem pewna, ale jak ty się do nich budujesz, to myślę, że oni zaraz też się zaczną do nas budować, więc...
Sorry. Jeśli będziecie chcieli, żebyśmy tutaj nagrywali, to powiedzcie, czy wolimy, żebyś, żebyśmy byli tryhardami, czy jakimiś innymi ludźmi.
No właśnie. Tryhardy, czy tacy tchórzliwi, co się boją wyjść z bazy, a może tacy, co atakują wszystkich dookoła. Ta. Kupa rupa cię zabił. Powodzenia, nie?
<laughs> On ma taki...
Co?
Ej, poczekaj, potrzebujemy... O kurde. Wiesz czego potrzebujemy? E, potrzebujemy...
Czego?
Kilofa.
A ja się wyposażę na malutko.
Ej, dobra, to ty bierz kilof, a ja mam miecz.
No dobra, to czekaj na mnie.
Ja ich zajmę.
Ej, czekaj, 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 czekaj. Se muszę wyposażyć w takim razie. Jeden.
Dobra, rzucają we mnie fireballami, to ja im oddam.
Dwa.
Czy się podbudowuję do góry?
Trzy.
Niebezpiecznie jest. Jest niebezpiecznie.
Zaraz tam podejdę.
Mam się zabić?
Cztery.
Jest. On nie bije. Tak, dobra.
Dobra.
Jest ciepło, a tu nie ma gdzie odgrzać.
Mhm. Dobra. E, widzowie, jakby jakbyśmy przegrali, to nie szkodzi, bo obiad mam. W ogóle tym, co jedzą, oglądając mój odcinek, to smacznego. Hmm.
A ktoś sobie amcie jedzonko smacznego.
<laughs>
I co żeśmy to wymyśliły? Niezłe, nie?
Bardzo dobre. Co jest?
Też mi się tak wydaje.
Aha. Ty walnęło mnie z wysokości, a ja się zastanawiam, czemu mnie walnęło, nie? Mhm. No, no to nie ma nas. No. W ogóle widzowie, piszcie nam, co, co jeszcze mamy zagrać. W Minecrafcie, albo w Fall Guysie, albo w Stumble Guysie.
Właśnie! Fall Guysy, czy mamy nagrywać, czy Stumble Guysy mamy nagrywać?
No właśnie. Bo ja nagrywałam już Stumble Guysy.
Boluś, halo, skup się.
Mhm.
Dużo daj, bo makaron ci wyrzuci.
Powiedzcie, my się do was dostosujemy.
Trzy jednostki sześćset, tak żeby było.
Jesteście spoko gościami.
Trzy pięćset, no dobra.
No, tak bym dało.
No, na godzinę czterdzieści pięć, no. No.
To podaję. E, dobra, coś się zajmij tu łóżkiem czy czymś. To się muszę.
A ty jedz.
Nie, jest, ty ja się nie zajmuję łóżkiem, ja, ja lecę sobie gdzie indziej.
Okej.
No to ja się zajmę.
To smakuje ci tak?
Nie?
Pyszny ten łosoś, nie?
No.
Powiem ci, że ten milet jest pyszny.
Aj, są u nas, są u nas, są u nas, są u nas.
Serio?
Tak, bo myślałam, że będzie słony i taki, wiesz, te paczkowe.
Faktycznie. Ej, go się nawet dosięgnąć nie dało.
Te paczkowe.
Mówiłem, że są u nas.
No ja go bi... Ja go się starałam uderzyć.
A tu się okazuje, że ten paczkowany jest pyszny też.
Ała!
I już gotowy.
No.
Cały.
No.
Łosoś pyszny, nie? No, makarony też super. I widzisz, wymyślimy na obiad.
A wampir.
A ty tu?
Peter Klient najlepszy, co to jest? O, oj.
Muszę ciszę. Ale posłuchać.
A będziesz miała trochę blurowania.
Odcinek.
Mhm. Dobra, dobra, idę do pokoju.
To ty idź ich atakuj, oni lecą już na nas, jak ja tego nienawidzę.
Jeden rzucony.
Czemu w tej bazie tak ciemno? Łe.
Bo jest u nas.
To ja chowam to i to jest.
No co, skaczesz?
On chyba ma T N T-ka, wiesz?
Nie ma. Szybko, wal go, wal go. Zniszcz mu. Teraz dobijam go, dobijam go. Teraz dobijamy. Szybko, idzie drugi, idzie kolejny. Niszcz mu, niszcz mu.
No i jak niszcz mu?
Niszcz mu klocki.
Jakie wełny nie mam.
No ja też nie mam, to ja niszczę. Masz. Masz wełnę. Daję ci wełnę. Ej, uważaj, bo jest ich dwóch, nas jest dwóch.
Dobra, niszczę.
Uważaj. On ma T N T chyba.
Czyli, skoczyli.
No to już oczywiście po nas pewnie.
Ja się zajmę tym. Ja się nim zajmę. Tak? Nie ma jednego.
Widzowie, bardzo was przepraszam, ale nie idzie nam dzisiaj.
Nie ma jednego. O jest, dobra. Nie ma żadnego. Obaj są zabici.
Brat.
Idziemy do nich.
Już po nich za to, co nam zrobili.
Odpowiedzą za to. Mało.
Czekaj, wełnę se kupię.
Au. Ej, czerwoni jeszcze przyszli. Najlepiej.
Eee, no weź, przestań, no. Widzowie, chyba zmienimy plan odcinka z Bedwarsów na jakieś inne, bo nie idzie nam. Naprawdę nie chcę wam robić jakiegoś kiepskiego odcinka.
Zagramy jeszcze jedną grę. Ale dobra.
Dawaj, rusz się albo giń.
Ale co, umarłaś?
Mhm.
A. E, gramy jeszcze. Tylko jak, e, jak normalnie po prostu, e, jak jeszcze raz e, nam totalnie nie pójdzie, to, to lecimy, zmieniamy na coś innego.
No. Widzowie, informacja dla was, w sumie dwie.
A w ogóle będziesz, będziesz musiała w ogóle zablurować tam jedno na, e, na tym, na, na, e, na tym, na, na, w tamtej grze, na początku samej, było coś brzydkiego napisanego na tym.
Serio?
Słuchajcie. Jak to spojrzysz i przewi- przewiniesz na górę, to zobaczysz.
Okej.
W ogóle ja trochę za daleko się zapędziłem.
Okay. No to już nie mamy łóżka, stary. Bo już u nas są.
Ale co, my możemy dalej mieć łóżko. Jak tylko go pokonamy. A go łatwo pokonamy. Zobacz. Ja mam jedno serce.
No to kup se coś. Mm. A mnie nie ma wcale. No, widzowie, no to zmieniamy gierkę, nie?
Nie no, jeszcze...
Hmm. Ale ci poodbijało.
No. No, zmieniamy gierę.
No, rusz się albo giń będzie dużo lepsze. Albo Skywars. Nie, rusz się albo giń.
Słuchajcie widzowie, bardzo ważne dwie informacje dla was. Jak jest, jak wrzucę za niedługo czwarty odcinek serii Survival Minecraft. No, The Bridge.
Nie będzie słychać.
To kiedy jest informacja, bo mówię w odcinku na samym praktycznie początku, że informacja dla widzów, że yy, ten, że odcinek drugi pojawi się, miał się pojawić dzisiaj, a reszta miała się pojawić wczoraj. Informacja jest nieaktualna.
W ogóle wiesz, że my mamy potki i mamy wędę. Mamy wędki. Ej, dobra, ale challenge, gramy tylko na wędki.
Serio?
Ja czekam z wędką. Ej, dobra, nie da się. Nie da się grać tylko na wędki. Dobra, nie gramy tylko na wędki jednak.
Mhm.
Dobra, jeden zrzucony, a drugi nie. To nie no, to też jest przegrana gra.
Widzowie, mówiłam mu, dawaj, rusz się albo gin. A ten co zrobił? Ech, ja tak co chwilę przerywam ten mój ruch, bo ja jem. <laughs>
To też za dużo jednak. To, a wy myślicie, że ja nie umiem speedbuild? A, umiem, aha.
Mhm.
Dobra. Gramy to jedną grę, jeśli jak znowu nam nie wyjdzie, zmieniamy na speed.
I słuchajcie, bo zapomniałam wam wspomnieć o drugiej informacji. Odcinek y, czwarty ma dwadzieścia trzy minuty i znowu uważa YouTube, że jest za długi. Muszę sobie po prostu tam coś zrobić z tymi odcinkami, żeby mi je dał, bo już wiem, co jest nie tak. Ale nie będę was teraz tym męczyć. Więc odcinek czwarty też będzie podzielony na dwie części. Ej, mówiłam ci, The Bridge, nie The Bridge, tylko rusz się albo gin. No.